Jak szybko posprzątać starą karmę blokującą dostęp do Twojej obfitości? Jak może manifestować się nieusprawiedliwiona, nierozwiązana, przeszła karma z ładunkiem moja wina w praktyce, mimo że jesteś świadomą osobą i pracujesz nad sobą od długiego czasu? One. Spotykasz się lub wiążesz się z partnerami, którzy są niesolidni, niestabilni, uzależnieni, zajęci, niedostępni, których by nikt o normalnych zmysłach nie wziął. Dwa. Nie pokazujesz swoich zdolności ani kompetencji pełną parą w obawie, że przyćmisz rodzinę, znajomych, partnera, współpracowników. Trzy. Sabotujesz swój sukces. Cztery. Czujesz presję, aby być wyjątkowo ostrożnym, nie ufasz ani sobie, ani innym. Numer pięć. Czujesz presję i bierzesz gorsze, ale pewne i stabilne stanowisko poniżej własnych kompetencji za mniejsze wynagrodzenie, mimo że w głębi duszy wiesz, że zasługujesz na więcej, ba, na wszystko. Sześć. W biznesie nie promujesz się właściwie, licząc na rekomendacje albo że odkryje cię Ofra i staniesz się milionerem w jedną noc. Siedem. Wśród swoich znajomych nie zabierasz głosu, udajesz głupszego niż jesteś. Masz wrażenie, że masz na sobie czapkę na niewidkę i nikt nie dostrzega ciebie, ani nikt nie traktuje ciebie poważnie. Uważasz, że inni powinni się domyśleć, czego, czego ci trzeba i czego chcesz i dać ci to. Używasz słów muszę, powinienem, trzeba, jakbyś nie miał wyboru. Przepraszasz, że żyjesz. Wolisz podążać cudzymi ścieżkami, sprawdzonymi, niż swoją własną i cenisz cudze opinie. Ufasz im bardziej niż swojemu własnemu zdrowemu rozsądkowi. E, wolisz nadfunkcjonować, jesteś przesadnie miły oraz uprzejmy, odgrywasz rolę tylko właza, chcesz być lubiany czasami za wszelką cenę. Nie masz własnego zdania, nie jesteś asertywny, nie stawiasz granic, ludzie cię wykorzystują, podpierasz się nocnym ze zmęczenia, na nic nie masz siły, jesteś sfrustrowany, wyczerpany, nic cię nie cieszy, żyjesz przeszłością, cudze potrzeby są ważniejsze niż twoje, twoje relacje są jednostronne, ty dajesz wszystko, a otrzymujesz nic bądź prawie nic, wszystko, co nie służy. W kontekście karmy można posprzątać tak, do tego potrzebna jest świadomość. Jeżeli chcesz się zmierzyć z tym, co wpływa na twoje decyzje i twoje życie, że nigdy nie masz tego, czego chcesz, umów się ze mną na dostrojenie duszy. Kliknij w link, zaobserwuj mnie po więcej. W moim profilu znajdziesz wszystko. Pa!